Witajcie, cześć. Mateusz z tej strony. Witam w kolejnym odcinku Nieporadnika, gdzie grać będziemy w Hearthstone'a. Tak naprawdę nie będziemy grać, tylko będziemy otwierać pakiety kart. Um, bo <laughs> stwierdziłem, że, że jednak wydam to złoto <laughs> i kupię pakiety z nowego dodatku. Mam dwadzieścia jeden setek po amerykańsku, czyli dwa tysiące sto sztuk złota. A bo bonusy w ustawce mnie nie interesują a, do końca. To mi nic nie daje, tak naprawdę. I to było za dwa tysiące złotych. Ja myślałem, że karnet karczmarza jest za dwa tysiące złotych. Ależ się pomyliłem. Niemiłosiernie się pomyliłem. Ale to, co jest ciekawe, jestem ciekaw, co sądzicie na ten temat i w ogóle jak to wyjdzie w praniu, że tak powiem. Um, nagrywamy w ultrawide. Nie mam zielonego pojęcia, co YouTube z tym zrobi. Więc jeśli się okaże, że to jest zmarnowany odcinek, to, to bardzo serdecznie przepraszam. Nie mam zielonego pojęcia, jak taki film jest wyświetlany potem na ekranach, które nie są ultrawide. Z ciekawości wyszukałem sobie jakiś tam trailer filmowy, który był w takiej rozdzielczości nagrany. I ponieważ ja mam monitor ultrawide, to mi się ładnie na całym ekranie bez czarnych pasków wyświetlił. Zakładam, że w tej sytuacji, ponieważ to będzie natywnie, czy, czy naturalnie, nie, natywnie chyba jest, jest takie słowo po polsku, a film w rozdzielczości ultrawide, to że na innych urządzeniach YouTube doda paski u góry i na dole. Ale nie wiem, zobaczymy. Anyways, kupujemy pakiety za złoto, dwadzieścia jeden sztuk pakietów. Wydałem właśnie całe złoto, które posiadałem. I <laughs> będę otwierał pakiety kart. Mam jeden pakiet kart z roku klasycznego, więc może zacznijmy od tego. Tak, żeby było, że tak powiem. Uuu. To trochę niefortunnie, że się trafiła tu legenda. Profesor Slate. Okej. No niech będzie. Trochę, trochę jestem zawiedziony, bo liczyłem, że będą <laughs> legendy w tych pakietach. No ale okej. Ja tak naprawdę chcę te nowe karty mieć, bo chcę jakąś talię zrobić z tych nowych kart, a ponieważ miałem ich za mało, o, na przykład Runiczna Kula jest bardzo fajną kartą, którą chciałem mieć. Bo jest, nadal istnieje możliwość zrobienia talii maga tylko na zaklęciach, ale jest ona trochę inna. Nie bazuje na Reno, nie bazuje na generowaniu tych zaklęć. Hmm. Ile legend mi się trafi z nowego dodatku? To jest bardzo dobre pytanie, na które nie znam odpowiedzi. Przyzwij chochlika trzy dwa ulepsza się, gdy masz pięć... A, potem pewnie dwa chochliki przyzywa i trzy, albo większe chochliki, nie wiem. Otrzymuje plus trzy plus trzy, jeśli udało ci się przywrócić zdrowie w tej turze.
To jest dobre, bo są zaklęcia, które przywracają zdrowie za zero. Więc to, to nie jest takie głupie. Powiedziałbym. Hmm, to jest ciekawe. A, to, to średnie. Średniawe. Mm. Łowca dostał coś, co paladyn zazwyczaj miał. <laughs> Dwa żółwie z prowokacją, jeden, dwa. Kolcorośli, wartownicy, spoko. Dajcie znać, co sądzicie na temat wrzucania... Uuu, jest legenda. Wrzucania filmów w tej rozdzielczości. Trochę jest to eksperyment, bo nie wiem, na ile to jest naprawdę oglądalne. Naprawdę nie wiem. Na początku twojej tury zadaj trzy punkty obrażeń wszystkim stronnikom. O, fajne. Opóźniona taka nowa, która zadaje sporo punktów obrażeń, mówmy się szczerze. Ogniomanta Grzybrl. Gdy zagrasz murloka, zadaj punkt obrażeń wszystkim wrogom. A! Osiągnięcia mi się przy okazji odblokowują, które chyba widzicie po części, tro- tylko trochę je zasłaniam. Um, dostałem póki co dwie legendy szamana z najnowszego dodatku. Gdzie szaman to jest jedyna klasa, którą tak często nie gram. Jest druga wieża, świetnie. Trochę więcej chciałbym zaklęć maga. Tak, tak, jak mam być zupełnie szczery. Bo, bo mag to jest talia z wyboru, że tak powiem. Żółwi znak. Ewidentnie druid w żółwie idzie, nie? Chciałbym mieć moją zaklęciową talię maga. Nie. Nie. Nic rewelacyjnego póki co. Dużo jest takich efektów, które zadają obrażenia masowo. Nie wiem dlaczego. Uuu! Druga legenda! Wow! Tawisz Gromdarda. Gdy zaatakuje przyjazna bestia, przyzwij w swojej talii bestię kosztującą jeden mniej. <laughs> Poczciwy krasnolud, ale efekt ma słaby chyba. No chyba, że tych słońcołuskich raptorów można sobie przy, przyzywać. Może ma to jakiś sens. Swoją dostałem dwie legendy łowcy i dwie legendy szamana na przestrzeni ostatnich paru dni. W sensie wczoraj i dzisiaj. Uuu. Au! To jest ryzykowne. To było bardzo dziwna i ryzykowna karta, mam wrażenie.
Swoją drogą, czemu ja słyszę w jednym uchu tylko? Chyba mi się słuchawki psują. Słyszę tylko w jednym kanale. Przejściówka mi się popsuła, a nie słuchawki. Prawdopodobnie. Anyways, zdarza się. Słuchawek nie używam tak często, częściej używam głośników, więc nic, nic strasznego. O, nie. Trochę pogmyrałem w kabelku i już zdecydowanie jest w obu słuchawkach. Niestety kabelek jest taki trochę luźny, że tak powiem. Ani jednego zaklęcia maga. Jestem trochę, trochę zawiedziony. O. Te, te rozbłyski początkowe są... U, e, to nie jest coś, co bym chciał. Dużo jest też tych efektów od żywiołków. O, i mam postronnego Morshan, drugą wieżę. Jeszcze jest epicka wieża, której no nie widzieliśmy jeszcze. O, i można całą talię na wieżach zbudować. To jest całkiem zabawne, uważam, koncepcyjnie. Hmm. O wow, to jest niezłe. Całkiem niezłe. No ale nie dostaję tego, co chcę. <laughs> Daję twoim stronnikom plus jeden plus jeden, daję murlokom dodatkowe plus jeden plus jeden. Płetwa nie do zdarcia. Szama na murlokach to jest ewidentnie meta na, na ten dodatek, że tak powiem. Żywiołowe kazanie wszystkim stronnikom w ręce daję plus jeden plus jeden w talii i na polu bitwy. Naszym stronnikom oczywiście, nie, nie wszystkim, wszystkim stronnikom. Byłoby to ciekawe w sumie, żeby ulepszyć wszystkich, wszystkich stronników. Nic to w teorii nie daje? Nie, daje. No, oazowy sojusznik jest nowym sekretem maga. O, który nie jest idealny. Myślę, że są lepsze chyba sekrety. Hmm. Ale w sumie na dwadzieścia dwa pakiety, które otworzyłem, o, trafiliśmy... Okej. Trafiliśmy trzy legendy. To jest całkiem niezły bilans. Z ciekawości, czy ja tu nie zrobię jakiegoś kolejnego poziomu. Dużo klikania teraz będzie.
No może mi się uda uzbierać jeszcze trochę złota. A może nie. Nie, chyba nie uzbieram złota. Wszystko wyzbierałem, co się dało. Jestem na dwudziestym trzecim poziomie. Nie, będę na dwudziestym trzecim poziomie dopiero. A... I potem wchodzimy, nie, od trzydziestu... Od którego poziomu są stówki? O wow, późnego. Wow, okej, dobra. A chciałem tylko wejść w moją kolekcję, bo chciałem wam pokazać, że jest faktycznie możliwe utworzenie... Okej, zobaczmy, co dostaliśmy de facto. No właśnie, tylko cztery karty maga. To mnie bardzo smuci. Mnóstwo łowcy. Łącznie z legendarnym Taviszem Gromdardą. Maga mało, ale za to podwójne, więc o, o tyle fajnie. A dużo szamana mam. I zaraz zobaczycie, że tak jak powiedziałem, mam... To jest karta, którą się dostało jakoś z automatu, mam wrażenie. Na pewno nie otworzyłem tego mm, z pakietu kart. Ale tu mam dwie legendy. Mam Brukana i mam tego Murloka. Ewidentnie na Murloka to jest talia, że tak powiem, u szamana kolejny cel, więc myślę, że jedną taką stworzę. A, i są te wieże, tak jak powiedziałem, wysunięty posterunek jest posterunek Morszan i jak sobie włączymy tworzenie... A, jeszcze, a to też się dostało z automatu. Jak włączymy sobie tworzenie kart, to jeszcze będzie jeden posterunek gdzieś. Tak, tak mi się kojarzy. O właśnie. Na rozdrożu. Nie może atakować za każdym razem, gdy przeciwnik rzuci zaklęcie, daj stronnikom plus jeden plus jeden, który nie wiem, czy jest aż taki dobry. Wydaje się, że te dwa pozostałe są troszkę lepsze, no ale kto wie. Kto wie. I to, co chciałem wam pokazać, to u maga pojawiła się karta Dziki Ogień, która na stałe zwiększa obrażenia zadawane przez moc specjalną. I to jest tak naprawdę nowa metoda na maga bez, bez stronników. Zasadniczo. Um, I to jest to, te dwie runiczne kule trzeba wrzucić, dwa odświeżająca woda źródlana, bo to jest dobór dwóch kart po prostu za darmo, jeśli mam tylko zaklęcia, zawsze odświeżam kryształy many. I tak naprawdę tyle, jeśli chodzi o nowe karty. W sumie potrzebuję tylko dzikiego ognia, no ale z drugiej strony czterysta sztuk e, pyłu. Wolałbym może legendę jakąś e, wykraftować. A, a propos legend, legendarna. Zobaczmy, jakie są legendy, bo tego nie wiem. Uuu. O, ciekawe. Haha. A przyzwij trzech stronników w zagonie kosztując pięć lub więcej z, lub mniej z twojej talii. E, takie sobie. Okej. Całkiem logiczny.
Fajny pyszczorek. Tego widzieliśmy. Dobieranie zaklęć jest kłopotliwe. W sensie fajnie, bo dobieramy karty, ale z drugiej strony wybieramy karty stali. To widziałem, to nie jest takie dobre. To jest śmieszne. Aczkolwiek raczej ja tego nie będę grał. Nie. To widziałem też w akcji. Yy, dziwna karta. Przyznam się szczerze. O wow. <laughs> Fajne. Po sprawiedliwości. Po sprawiedliwości. Mm. Cyrella całkiem ciekawa. To widzieliśmy. Mm, Okej. Tańsze karty. Tu widzieliśmy obydwie karty. Uuu. Nice. Hmm. To taki endgame. Pytanie, jak nie mam kart w talii, to tracę punkty zdrowia co turę. Ale z drugiej strony no, zapełniam planszę chochlikami trzy dwa, więc prawdopodobnie jestem w stanie wykosić wszystko, prawda? O. Fajne. <laughs> Dobre, bo aktywuję obłęd automatycznie. A Mankrika <laughs> się dostaje z, ze ścieżki. A on, jak odkryje swoją żonę, niestety martwą, chyba to jest quest World of Warcrafta, tak zakładam. Bo podobno Mankrik przeżywa, przeżywa swój koszmar za każdym razem, gdy tworzona jest nowa postać hordy. Więc myślę, że to jest jakiś quest ze sta- startowej, startowego etapu. W każdym razie, jak odkrywamy żonę, to przyzywamy Mankrika trzy dziesięć, który atakuje bo- wrogiego bohatera. Po prostu. <laughs> Golem, Kazakus, e, Kozakus. Nie jest to dobry po- powrót Kozakusa. Wrogim stronnikom obrażenia równe atakowi tego stronnika. Śmieszne. W wyniku obłędu. O, to widzieliśmy. I Kargal, bitewna szrama. Uuu! Stąd te wieże. Stąd te wieże. Okej. To bym chciał. Bo chcę zrobić talię na wieżach. Także myślę, że będę te trzysta sztuk pyłu craftował na Kargala bitewną szramę. Anyways, w każdym razie bądź, a w tym odcinku to tyle. Mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. Dajcie znać, co sądzicie na temat ultrawide'ów. Raczej będę, wrócę do mojego dwa K nagrywania, mm, czyli rozdzielczość tysiąc czterysta czterdzieści p, jakby ktoś e, się chciał dowiedzieć dokładnie.
A, ale byłem ciekaw, czy po pierwsze to się uda w ogóle nagrać i jak się uda, to jak to zostanie wrzucone na YouTube'a, jak to będzie wyglądać. Także eksperyment ultrawide, dwadzieścia jeden pakietów otwartych, misja spełniona. Fajne legendy mam, mam e, co najmniej trzy talie w głowie, które chcę ułożyć w nowym dodatku. Szaman na murlokach, bo mam te legendy dwie, które e, pasują, bo mam tą legendę, która do tego pasuje, w sumie jedna, ta druga nie pasuje. Ale szaman na murlokach, mag na czysto zaklęciach, bo to jest po prostu moja para kaloszy, że tak powiem. E, oraz e, ostatnia, e, ostatni wariant to jakakolwiek talia z wieżami. To jest, to są moje trzy plany. Chyba wieże są w mecie, bo czytałem gdzieś jakiś, e, jakąś decklistę na ten temat, także hmm, kto wie. Anyways, w tym odcinku to tyle. Mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. Skończymy szesnaście szesnaście. E, subskrybujcie kanał, zostawcie łapkę w górę. Pa, pa!